Już nie mogę doczekać się, by pokazać Mike'owi mój nowy hełm. Sprawdźmy, czy nie ma go w środku. Wygląda na to, że go tutaj nie ma. No, ale mogę przecież sprawdzić, czy hełm mi pasuje. No, całkiem nieźle. O, gdzie go zwiało? O, tu jest. Muszę go jakoś stamtąd zabrać. Ostrożnie, już prawie cię mam. O! O, o nie, zaraz spadnę. Pomocy! O? Kto tak krzyczy? Ratunku! O nie, Norman zaraz spadnie na dół. Muszę szybko zadzwonić po strażaka Sama. Tak, Mike? Co takiego? Norman zaraz spadnie z latarni morskiej? O nie! Penny, to chyba czas na misję ratunkową. Chodźmy! Sam Mike powiedział, że Norman zaraz spadnie na dół z latarni morskiej. Przyjąłem. Penny, ruszamy w drogę. Musimy się pospieszyć, Penny. Drabina w pogotowiu. Sam, pośpiesz się! Już nie mogę się dłużej trzymać. Norman, proszę, tylko spokojnie. Już zaraz będę. Norman, musisz mi zaufać. Po prostu puść się. Złapiemy cię. O nie, Sam! Strasznie się boję, ale chyba nie mam innego wyjścia. Uaaah! Dobra, Norman, mam cię. <laughs> Chodźmy, ruszamy na dół. Tak się tylko zastanawiam, Norman, jak to się stało? Ten hełm, który mi dałeś w ubiegłym tygodniu, tam upadł. I ja próbowałem go stamtąd zabrać. Pochyliłem się nad barierką i wypadłem. I wygląda na to, że już go nie odzyskam. Hmm, co my tutaj mamy? Norman, popatrz, co znalazłem. To twój hełm. Dzięki, Mike. Co za zbieg okoliczności. I tak chciałem ci go pokazać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zasubskrybuj proszę nasz kanał i oglądaj tutaj kolejne filmy.